Nazywam się Amadeusz Andrzejewski, jestem reżyserem filmu Bal Utracony. To nasz operator Steadicamu Felix, który ma permanentne ADHD.
Na imię mam Michał Krzywicki, gram Ernesta Krafta, czyli nieporadnego i fajtłapowatego poetę w tym oto filmie.
Co ja robię? Zdjęcia robię. Próbuję ładnie poświecić, ładnie wykadrować. A efekt?
Kamerujesz.
A efekt niech fani, w sensie fanki ocenią.
W filmie Bal Utracony gram profesora Józefa Hertoga. Jest to taki szalony wynalazca.
Cześć, jestem Beata.
A ja jestem Ola.
I zajmujemy się w tym filmie charakteryzacją.
Idzie? Cześć, jestem kierownikiem produkcji.
Nazywam się Kaja Flaga, jestem osobą odpowiedzialną za projekt i koordynację kostiumów.
Moja postać nazywa się Aurelia, jestem podróżniczką, która podróżuje po całym świecie i poznaje nowe, różne ciekawe osobistości.
Nazywam się Renata Berger. W filmie Bal Utracony gram hrabinę.
Jestem głównym technikiem planu.
Zaczęło się to wszystko od tego, że gdzieś na początku tego roku, mówię o 2013 na wszelki wypadek, gdyby nam się montaż opóźnił, naszło mnie, żeby zrobić coś w konwencji steampunkowej. Pierwotnie siadłem i wymodziłem coś, co było pełnometrażowe przy pomocy jednego znajomego scenarzysty, ale z racji tego, że czułem, że to trochę za dużo, że trochę tego nie ogarniam i że bez jakichś ciężkich pieniędzy w życiu tego nie nakręcimy, to wykombinowałem sobie plan B, czyli robimy film półgodzinny. No i plan się udało wdrożyć, a w każdym razie się udaje póki co.
No jest to bardzo <laughs> interesujące dla mnie doświadczenie. Pierwszy raz biorę udział w takim przedsięwzięciu, też dlatego się zgodziłam na ten udział, bo ja tutaj mówię w roli taką kwestię, że lubię otaczać się młodymi ludźmi, ponieważ są pełni życia, ideałów, namiętności. Dodam jeszcze fantazji. I strasznie to jest odświeżające. Udział w czymś takim, gdzie się widzi ludzi młodych, z płonącymi oczami, którzy robią kino i jest to ich pasja. I dołączyłam do tego grona. I jest mi fajnie.
Co pana skłoniło do przyjścia na casting?
Informacja bodajże na Facebooku. Ciekawa scena z udziałem profesora. Przeczytałem scenariusz. I szalona grupa realizatorów.
Dostałam scenariusz od znajomej, wysłała mi go na Facebooku i po przeczytaniu scenariusza stwierdziłam, że to jest idealna postać dla mnie.
Jest to postać, którą zawsze chciałem zagrać w polskim filmie. W dobrym polskim filmie.
Udało mi się znaleźć osobowości, które wypełniły gdzieś te postaci, które stworzyłem i wtchnęły w nie nowe życie. Zawsze jest gdzieś tak, że z jednej strony jest moja wizja, to co napisałem, to co wymyśliłem, to jak sobie wyobrażam daną postać, a z drugiej to, co przynosi ze sobą aktor, swoje doświadczenia, swoje emocje.
Gdzieś na styku tego dopiero się rodzi postać. Póki co uważam, że udają nam się te postacie.
Jest włączone.
Zajmowałam się głównie wymyśleniem koncepcji postaci, wyglądu, łącznie z jakimś pomysłem na biżuterię, wizaż i fryzury, którą sugestię dawałam potem wizażystkom, oraz koordynacją kostiumów od różnych osób, które nam pożyczały, oraz częściowo własnym zaprojektowaniem i szyciem. Mój kostium na przykład, który wykonałam w całości samodzielnie, jest kostium Wiktorii.
Moje drogie fanki, nazywam się Janusz. Jestem operatorem tego filmu i chciałem przede wszystkim powiedzieć, że jestem bardzo wzruszony, że dane mi było poznać w swoim życiu naszego wspaniałego reżysera, że dał mi jedyną niepowtarzalną szansę, żeby nakręcić jakże ciekawy wizualnie film. Jest to naprawdę bardzo szczególne i ciekawe wydarzenie, wielki projekt. Cieszę się, że mogłem dołożyć swoją małą cegiełkę.
Zajmujemy się dosłownie wszystkim. Od przestawiania najróżniejszych, czy to świateł, czy to kamer, czy wszelkiego okablowania, po bieganie za ekipą filmową, donoszenia im żarcia, donoszenia im picia i przeklinania, kto nie dojechał, kto dojechał.
Chciałyśmy wszystkim zakomunikować, że pion charakteryzacji dlatego pracuje za kulisami.
Żeby nie musieć się wypowiadać publicznie.
Tak.
Dokładnie. W związku z czym nic nie powiemy, bo nie jesteśmy od tego. Ale jest super.
Peace and love.
Dajemy siebie wszystko, dlatego jako jedyni na planie właściwie nie odpoczywamy, nie śpimy, nie siusiamy, nie jemy. Wszystko po to, żeby nasze gwiazdy, aktorzy i każdy inny członek ekipy był piękny, cudowny i wspaniały. Dlatego my jesteśmy brudni, przepoceni, zmęczeni, z podkrążonymi oczami, ale to nie jest istotne, bo my za kamerą, a ważne jest to, co przed kamerą. Po mojej lewej stronie jest również wielka postać, którą dane mi było poznać, nieodłączny druh, już nawet nie tylko planu filmowego. Proszę <laughs> tego źle nie odczytać. <laughs> Niemniej jednak, no właśnie, gdyby nie on, to w dwa krótkie dni byśmy nie skończyli tego projektu. Tak więc naprawdę wiele wspaniałych osób poznaliśmy, staliśmy się wspaniałą, wielką rodziną. Ciągle czekam na obiecany masaż od pani charakteryzatorki.
No i wszystkiego najlepszego.
Było to całkiem spore przedsięwzięcie, ponieważ trzeba było zaplanować najpierw stworzenie bazy danych fotograficznych, kto ma jakie rzeczy, potem skoordynowania, żeby to można było przysłać w ten sposób, żeby nikomu to nie zawadzało z innymi planami, jak sesje fotograficzne czy wyjazdy. I trochę było z tym roboty, ale myślę, że efekt był całkiem niezły.
Co można powiedzieć dobrego, fajnego o tym planie? Zjechało się dużo ludzi, którzy po prostu mają dwie ręce i chcą nam pomagać. To jest coś bardzo miłego, bardzo fajnego. Nie wiem, czy na wszystkich planach spotkamy coś takiego.
Ekipa jest niesamowita, wszyscy pracują razem, zgodnie i wszyscy gramy do jednej bramki, więc jesteśmy naprawdę fajną ekipą. Pozdrawiam Was serdecznie.
Zrobimy pierwszy polski film steampunkowy, więc fajnie było, gdyby wyszło dobrze, wszyscy się przykładają i uda nam się.
Nie wierzę! Spaliłam się przez ciebie!
Ostatnio jak zrzuciliśmy zdjęcie z Instagrama, znaczy nie z Instagramu, tylko z planu na Instagram, to w 2 minuty 17 lajków było, w tym jeden murzyn i dwóch DJ-ów. Poważnie.
Czy masz jakąś ulubioną postać?
Nie, to są wszystko moje dzieci. Nie będę o cyckach przecież mówił.
Możemy jeszcze raz? Stop!